Max's Farm prezentuje.
No moi drodzy, kurki wypuszczone, nioski, ale zdziwicie się, co się dzieje z pogodą. Niby pięknie, wiecie, słoneczko i tak dalej, ale, ale, patrzcie na to, spadł śnieg. Już teraz się topi, wiadomo, dzisiaj już go nie będzie, ale no spadł śnieg. <laughs> Ciekawe. No ciekawe. Co kurka ty tu robisz, co? Taka przygnębiona. Chodź, kogucik, masz kurkę. Kupiłem ci nioskę. <laughs> Mam nadzieję, że pasuje. W ogóle nie wiem, czy wam ostatnio więcej o tym mówiłem, chyba nie. Ale tutaj pewna kura mi zniosła jajko albo jajka. Nie, chyba dwa tylko. Dwa jajka, no. Znalazło sobie tu miejsce i sobie zniosło. Otworzyć jeszcze trzeba gęsi i kaczki, które w sumie już się otworzyły same. Patrzcie. Ale pytanie właśnie, bo nie widzę jednej gęsi. Czyżby ona tu jest? Jest, gąska na gnieździe, patrzcie. I właśnie to jest to, co chciałem wam pokazać. Wyszły sobie same, otworzyły. Także zamkniemy. Otworzymy, znaczy. Grzęda, półka pod grzędę, całkiem fajnie to wyszło. Znaczy wiadomo, to jeszcze nie jest skończone i tak dalej, ale ma to sens. Także jak widzicie, miejsce jest wykorzystane, bo tutaj nie ma tego miejsca dużo, ale jest w pełni wykorzystane, jest spokojnie miejsce, żebym ja tu wszedł, tu zbierał jajka z gniazd i tak dalej. Jest no idealnie to rozpracowane. Tu jeszcze pójdzie jedna taka grzęda, ale dzisiaj będę się skupiał na dokończeniu tego odcinka tutaj, żeby to fajnie tu zrobić. Mam na to fajny plan i mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. Ale teraz tak patrzę, że skoro tu mam tak, to tu tak średnio w sumie średnio to zrobiłem. To, ten wspornik. Bo on i tak się chyba nie przyda. No, nie przyda się. <laughs> Także no trudno, no trudno, trudno. Zobaczymy, jak zachowa się gąska, jeżeli będę chciał do niej podejść. No będzie syczeć. Czy da się pogłaskać? Da się.
Masz jedno jajeczko, widzę. Patrzcie. Ma jajeczko gęsie. No masz, masz. Zobaczymy, czy sobie je wgarnie. Z powrotem. No, uwaga. Co zrobi z nim? Wgarnie? Wgarnie, wgarnie. Wgarnęła. Jak myślicie, ona chce siedzieć? Jedno ma czy dwa jajka? Chyba jedno. No siedzieć albo sama zniesie, nie? I pytanie. Tylko że problem w tym, że ona tu siedzieć nie może. Bo ja tu robię kurnik i, i wiecie, i one zaraz się wynoszą. Ale może można zrobić próbę przeniesienia jej na dół właśnie do tej budki, co im przygotowałem, do ich gęśnika. No nie wiem, ale moi drodzy, dzisiaj, co robimy dzisiaj? Nie wiem, czy wstępnie tu już nie ogarnę i nie będę chciał kostki kłaść tutaj w tym miejscu. Kostkę mam, bo bez kostki nie mogę iść dalej z tymi grzędami, bo nie mogę gdzie po, nie mam gdzie podpierać tego, tych słupków. Kostka, następnie e, lecieć z tymi półkami do grzęd, całość już i to zrobić. Gniazda, już w sumie wykończyć te grzędy i tak dalej. I co jeszcze? Miałem w planie coś jeszcze. W sumie w takim kurniku dużo roboty nie ma, żeby go przygotować. Ale coś jeszcze, nad czymś myślałem. Aha, no i wybieg. Ale wybieg w przyszłym tygodniu. A, no i jeszcze ważna jedna sprawa. Wybieg, wy, wybieg wybiegiem. Ale... E, ale, ale, o tutaj właśnie jest na tą dużą grzędę półka. Ale jeszcze, moi drodzy, dzisiaj będę robił takie... No, nie chcę wam jeszcze zdradzać, bo nie wiem, czy dzisiaj to zrobię. Dlatego będzie to coś fajnego. I w sumie yy, nawet chyba wymaganego w ekologicznej hodowli. Ekologicznej hodowli kur. Tak mi się wydaje, że jest to wymóg nawet. Ja takie coś wykonam, żeby mieć to, żeby był to pełen profesjonalizm. Eee, no, także tak to, moi drodzy, wygląda. Gąska siedzi. Pytanie, czy siedzi znieść jajko, czy siedzi sobie siedzieć. Także zobaczymy i widzimy się zaraz.
Moi drodzy, właśnie wykonałem mój pierwszy czterospadowy dach w życiu. Eee, całkiem dobrze mi się wydaje, że wyszło. Nie najgorzej. Tutaj wiadomo, na pewno to nie zrobiłem metodą jakąś profesjonalną, ale wymierzyłem mniej więcej wszystko dobrze. Eee, centymetry się zgadzają raczej. No i tak to wygląda. A co to jest, pytacie? Nawet fajnie wygląda ten kąt dachu całkiem proporcjonalnie. Spytacie właśnie, co to jest. Moi drodzy, jest to budka, w zasadzie będą dwie takie, ta, czyli jedną jeszcze muszę taką powtórzyć. Ehm, myślę, że będzie jeszcze lepsza, miejmy nadzieję. Jest to, moi drodzy, budka na wybieg do kur, na ten wybieg i na nowy wybieg. E, pytacie, po co taka budka? Moi drodzy, będzie to miejsce, w którym kura będzie mogła wejść. Trochę cienia, chociaż cień nie jest tutaj istotny, bo mm, takie budki się robi generalnie, żeby kury miały cień, ale jak wiecie, tutaj jest dużo drzew u mnie, tam też, także cień będą miały. I nie chodzi tutaj o cień. Chodzi tutaj głównie o to, że będę miał takie coś, czy wysypać warzywa. Nie wiem, czy fajne to zastosowanie do warzyw nie będzie. Będzie trzeba je sprzątnąć te warzywa, podniesie się budkę na bok, się sprzątnie warzywa stare i się wrzuca nowe. Albo nawet miejsce do powieszenia wody. Na przykład tutaj będę, zrobię, nie wiem, czy to udźwignie, ale chyba tak, to jest naprawdę solidne. Tutaj łańcuszek i wodę i tu poidło na wysokości, a na dole warzywa, nie wiem. Chociaż tak to będą deptać warzywa, więc no mam jakiś tu pomysł, nie wiem, czy woda, ziarno, może jakaś, wiecie, mieszanka, coś tutaj porobię na pewno. Ale stwierdziłem, że zrobię takie dwie budki i myślę, że fajnie to wygląda całkiem. Także jedna już praktycznie szkielet gotowy. Jeszcze w zasadzie dach trzeba ogarnąć i powoli takie cuda będą powstawać. Tak to wygląda tutaj. No, a my idziemy zobaczyć, czy ta gąska cały czas siedzi.
Widzimy cztery gąski, to świadczy o tym, że gąska nie siedzi, ale wiatr dzisiaj jest i to taki zimny. Nieprzyjemny, naprawdę nieprzyjemny. Jeszcze się będę dzisiaj brał za to, za ten kąt tutaj, ale właśnie najpierw skończyłem tą budkę. No i patrzcie, i kurczę, te gęsi zakopują te jajka, no co za... Kurde, wychodzą, to zakopią wam jajko. Może ona poszła na przerwę, co? Przejść się i wtedy zakopuje, żeby jajko nie, się nie ochłodziło, chociaż nie sądzę, ale duże jajko, naprawdę duże. A druga chyba nie zniosła, tak mi się wydaje. Nie wiem, może zniosła? Chyba nie. No, także mamy jedno gęś, jedno jajko gęsi, o tak. No, także jeszcze dzisiaj trochę pracy mnie czeka. Trochę dużo. Ale lubię takie prace. Naprawdę je lubię. Dobra, moi drodzy, widzimy się później. Moi drodzy, ja tutaj robię półki pod grzędy. Jak widzicie, mam już ten skos mniej więcej zrobiony. No tak powoli idzie. Generalnie bawiłem się z tym bardzo długo, bo e, chciałem to jak najlepiej zrobić. Zrobiłem tu nóżkę, ale chciałem to zrobić bez nóg, totalnie bez przeszkadzających nóg na, na gniazda, żeby nie było, że wiecie, że mi te nogi przeszkadzają. No i wymyśliłem tak tą konstrukcję, że będę w stanie ją wykonać bez żadnych nóg. E, no może nie bez, no może i bez każdych, zobaczymy jak to wyjdzie. E, teraz dołączam to, już tu przykręcę wszystko, tylko idę dociąć jedną listewkę i moi drodzy, e, to chciałem wam powiedzieć, ale patrzcie, co się dzieje. Widzicie to? Widzicie ten śnieg? Nie, wy tak nie widzicie w sumie tego, tam widać. Ale, no ale widzicie. No, także kurczę, jeszcze zaczął padać śnieg, wyobraźcie sobie. Zaczął padać śnieg. Takie warunki właśnie mnie tutaj e, odwiedzają. Dobra, ja działam, moi drodzy, idę dociąć i widzimy się później. Także, moi drodzy, już zrobione. W zasadzie patrzcie, tutaj już półka jest. Ciągnie się aż tutaj, tutaj i tutaj kolejny fragment. Już od razu dorobiłem. Jak widzicie, nie ma ani jednego słupka. Cuda? No cuda. Lewituje, lewituje. No i to mi się podoba, ale za to są takie sporniki, jak widzicie. O tam, tam, tam i przez to ta konstrukcja się bardzo fajnie trzyma. Tam idzie tutaj. Jeszcze myślę, że mogę to tak jakby trochę wzmocnić, ale jak na razie zostawiam to w takim stanie. E, w sumie to dość dużo zrobiłem już, a gęsi i kaczki jeszcze mają możliwość tutaj zostać. No ale tylko z tego względu, że ten lód jeszcze topnieje, także no niestety są zmuszone tu zostać. Dobra, moi drodzy, eee, co? Ja spadam, widzimy się później.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Moi drodzy, pokażę wam teraz za dnia, jak wyglądają te półki na grzędy. O proszę, a kto tu już łazi, co? Kto tu już łazi i rozrabia? Proszę, płotek rozwalony, no czekajcie, czekajcie. Ja najpierw chcę widzom pokazać, co wczoraj zrobiłem. Dokładnie, pewnie widzieliście to na vlogu, ale... Ale pokażę wam to jeszcze dzisiaj za dnia. Bo mega się tym jaram. Bo mega lubię te półki, naprawdę bardzo te półki lubię i, i naprawdę, no super, super, po prostu super. Półki wykonane są bardzo dobrze. Nie żebym tu siebie chwalił, ale jestem zadowolony z roboty po prostu. Eee, no i całkiem fajnie to wyszło, powiem wam szczerze. I co? I tyle półek już jest, jeszcze czeka mnie kolejna tam, taka większa, dziewięćdziesiąt centymetrów. No dobra, ale zajmijmy się wypuszczaniem gęsi, bo już chcą wychodzić. O, patrzcie. Już ten, tego skubie. Niestety, ale widzimy, że jest jajko gęsi, ale to za chwileczkę. No, moi drodzy, ja jestem właśnie w odchowalniku i w sumie patrzcie, jak to wygląda od samego końca. Całkiem duża taka kolumna, znaczy kolumna, półka na te właśnie e, grzędy, tak? A tutaj jak chcecie zobaczyć, jak to wygląda tutaj, no to są takie wsporniki dobrze, bardzo dobrze zamocowane tutaj wkrętami. I tutaj to ładnie się trzyma. Jeszcze będę mógł to, wiecie, jakoś e, ulepszyć, lepiej to zrobić, ale jak na razie jest dobrze. Zobaczymy, może to jakoś jeszcze dopracuję, żeby ten ciężar tutaj, no bo jednak tu będzie trochę tych kur, więc siedzieć. Co prawda one nie będą oparte na tym, tylko na grzędzie, ale grzęda e, będzie swój ciężar przekładała na ścianę tutaj, gdzie będzie zaczepiona, albo tutaj na kantówki, więc w sumie to spokojnie. No, bardziej na kantówki będzie miała grzęda, e, bo będzie tutaj zaczepiona, tak, tak, tak. Ten spornik i tutaj grzędy. I tutaj, nie? Czyli tu by musiało być mocno i tu, tu jest, więc Tak to wygląda. Właśnie przyszykowałem gąskom i kaczkom tutaj jedzenie, wodę, wszystko. E, I co? I mamy, moi drodzy, tak, jedno jajko od gęsi i jedno jajko od kaczki, tak mi się wydaje, że więcej nie ma, i od staropolskiej, więc całkiem dobrze. E, coś jeszcze? Myślicie, że tu znajdę? Chyba nie. Nie, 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 nie ma nic. Także dwa jajeczka na dzisiaj. Może jeszcze któraś zniesie, bo czasami tak, wiecie, może przyjść i znieść, nie? Także to nie, nie wiadomo. Dobra, yy, jeszcze pójdziemy sobie do króliczków i tak dalej, zobaczyć, nakarmić je i widzimy się zaraz. Co tam u was, nioski? Nosicie już ładnie jajeczka, widzę. Idźcie na dwór, bo jest ładna, no ładna pogoda. Lepsza niż wczoraj, bo wczoraj tak wiało, że no masakra. Dobra, yy, aj, patrzcie, i styropian spadł i się najadły. Skąd spadł? Stamtąd chyba. Dobra, już nie będę go dawał, bo w ogóle będę ocieplał, będę miał płyty, ale to jeszcze chwilę muszę poczekać na te płyty, bo będę, dostanę płyty, takie akurat, że tam będziemy mogli im ocieplić, więc w sam raz. No, ale no mówię, to jeszcze musimy poczekać na te płyty. Także co, moi drodzy, jeszcze w sumie wszystkie ozdobne otworzę. E, czekajcie, tego tylko otworzę z wami. Idź, idź. Ty jesteś duży, nie? Duży jesteś. O, ładny. Dobra. No i co? Wybieg Sirek przekopany. Jak widzicie. No i czeka na posianie w sumie trawy. I pytanie kiedy? No muszę kupić trawę po pierwsze. A po drugie już w sumie powoli można siać, bo pogoda się robi piękna. W przyszłym tygodniu w ogóle będzie już piękna, więc no jak wy to oglądacie, to już pewnie ta pogoda jest piękna. <laughs> No. Także co? Koguciki, biała. Zobaczymy, może biała zniosła już jajeczko. Bo, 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 bo co? Aha, bo ona nosi, ale powiem wam, że ciekawie nosi. O, właśnie, tam nosi zawsze. No i jest jajeczko. Tam nosi bardzo dobrze, bo nie dokłada przynajmniej jajek tym, co tam siedzą na jajkach, a seramki też powinny dzisiaj znieść ładnie jajeczka, z tego co mi się wydaje. Wodę wam muszę uzupełnić. Jajeczko weźmiemy sobie zaraz. No i lecimy do króliczków. Króliczki ładnie sianko dostały, jedzonko, woda im działa. Patrzcie, o. Działa, działa. Zawsze patrzę, czy wiecie, czy nie przymarzł coś i tak dalej, ale wszystko jest ok. Także no, tak to wygląda. E, zaraz będę dawał im warzywka, bo przyjadą. Z warzywniaka będę miał, więc super. Trzeba będzie posiekać kurkom, króliczkom, gąskom, kaczuszkom.
No i tak to wygląda właśnie. Proszę bardzo. O właśnie, czekajcie, a zniosła jeszcze jedno jajko, czekajcie. Trzy łącznie tu zniosła, ale boję się, że one będą, no właśnie, złe, bo zostawiłem je na mrozie, już pękły. Także niestety, ale one do wywalenia albo dla psa, czegoś, kogoś, nie wiem. No, także tak to wygląda. Wodę mają, wszystko jest ok. No i moi drodzy, pewnie pytacie, kiedy jakieś młode króliczki, coś tego typu. Czekacie pewnie z niecierpliwością. Powiem wam, że jeżeli chodzi o W J S szarego, e, nie jest łatwo dostać. No i właśnie, samca czy samicę, nie wiem. Muszę po pierwsze, w pierwszej kolejności, wiem, że już tego mówię, że muszę, muszę, nie robię tego, e, ale muszę sprawdzić, czy to jest samiec, czy samica. To po pierwsze. I później ewentualnie muszę kupić do tego, no albo samca, albo samicę. Także tak to wygląda. No i wtedy można działać z wykotami. Także taki mam plan. Wykonam go sam. No <laughs> i trzeba działać.